Onet Audio.
Dzień dobry Państwu, witamy w kolejnym wydaniu O świecie w Onecie. Dziś oczywiście jeden temat, który zdominował kilka ostatnich dni, czyli zbrojny bunt przyjaciela Putina, jego prawej ręki, człowieka, którego właściwie Putin stworzył, Jewgenija Prigożyna, który najpierw przekroczył bez żadnego oporu granicę Ukrainy z Rosją, następnie zajął to wszystko w, w noc z piątku na sobotę, zajął Rostów nad Donem, to jest miasto, w którym mieści się główny sztab obsługujący wojnę w Ukrainie, główne miejsca, główne magazyny żywności, sprzętu i w ogóle centrum logistyczne całej wojny, i on to po prostu zajął, po prostu wjechał i zajął i wygonił dowódców rosyjskich z, ze sztabu generalnego w Rostowie, skąd później wysłał nagranie, kiedy beszta dwóch wysokich generałów, jeden z nich to wiceminister spraw, przepraszam, wiceminister obrony narodowej, a drugi to zastępca szefa sztabu armii rosyjskiej, i siedział rozparty, beształ ich i mówił im, że on stąd nie pojedzie, nie wyjdzie, dopóki nie dostanie w ręce Szojgu i Gierasimowa, czyli odpowiednio ministra obrony i szefa sztabu generalnego rosyjskich sił zbrojnych. Co się stało dalej, Państwo zapewne pamiętają. Kilka tysięcy bojowników grupy Wagnera ruszyło kolumną w stronę Moskwy, nikt ich nie zatrzymywał. Wśród nich były czołgi na lawetach, na czele kolumny jechały ciężarówki z żołnierzami, więc zapewne wiedzieli, że nie będzie to, to, to wojenne starcie, tylko raczej demonstracja. No i przed samą Moskwą kolumna się zatrzymała. Okazało się, że puczyści i Kreml przy wsparciu prezydenta Łukaszenki doszli do porozumienia, wojsko się zatrzymało i wróciło. No więc pytanie, które musimy tutaj postawić, kiedy się obetnie z tego cały, cały ten folklor puczystowski, który znamy jeszcze z dziewiętnastego wieku z Hiszpanii, kiedy jakiś kacyk, watażka na południu Hiszpanii wyruszał do Madrytu, żeby przejąć władzę. Mniej więcej to podobnie wyglądało, ale sprawa jest poważniejsza, bo jest współczesna. Więc pod czyim parasolem jechał e, Prigożyn? Po co to zrobił? E, to są takie pytania, e, na które prawdopodobnie już udzielono tysiące odpowiedzi w różnych, w różnych analizach dotyczących tego wydarzenia, ale może my spróbujemy zrobić tysiąc pierwszą, bo jednak troszkę więcej już wiemy dzisiaj niż w ubiegłą sobotę i niedzielę. Czy pan ma jakieś podejrzenia, co się stało?
No, wychodzi na to, że, że odpowiedź jest dość prozaiczna. E, mianowicie ten, e, to była walka klanów w pewnym sensie tych kremlowskich i, i Prigożyn był przywódcą jednego z tych klanów, usankcjonowanego oczywiście przez Putina, a, a na czele drugiego klanu, nazwijmy to, stała, stało dowództwo regularnej armii. I od dłuższego już czasu te, te, te buldogi się gryzły o wpływy, o pieniądze, o dostęp do, do ucha cara i carowi nawet było może trochę na rękę, że oni się gryźli, bo w pewnym sensie jedni zwalali na drugich winę za niepowodzenia na froncie w Ukrainie i, i, i cara to nie dotyczyło. No, od jakiegoś czasu Prigożyn był coraz bardziej sfrustrowany, bo wy, wyglądało na to, że przegrywa ten, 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 tę, tę rozgrywkę. Ministrowi Szojgu, czyli ministrowi obrony Rosji, udało się przekonać Putina, że tych Wagnerowców trzeba wcielić do regularnej armii, że nie może być takiego bałaganu i, i, i po prostu nieregularnej armii, która, która uzurpuje sobie pozycję dominującej siły na froncie. Putin się na to zgodził, no i wygląda na to, że, że oznaczało to utratę wpływów, utratę pieniędzy dla Prigożyna i to wyzwoliło w nim chyba tę, tę nazwijmy to, rebelię. Myślę, że Putin ją do, do jakiegoś tam stopnia sankcjonował, ale myślę, że nie spodziewał się, że będzie ona aż tak spektakularna. Stąd ta jego dzisiaj poranna wściekłość, którą było widać w telewizji w tym krótkim pięciominutowym wystąpieniu. No ale też widać, że, że, że no tej tradycji rosyjskiej wieszania zdrajców nie za bardzo tutaj jest na razie gotów zrealizować, bo, bo to, co zobaczyliśmy w ciągu tych ostatnich czterdziestu ośmiu godzin, to, że, że wielu Rosjan uważa Prigożyna za bohatera, a elity wokół Putina, także te, te wojskowe, za, za skorumpowane, no bo inaczej trudno wytłumaczyć, dlaczego trzydniowa operacja specjalna trwa już prawie półtora roku.
No więc to się wszystko składa w obraz tego, że, że, że Putin słabnie i że, że Rosja jest, no, co, co podejrzewaliśmy, ale to jest, to jest kolejny, taka, to kolejna przesłanka ukazująca, jakim strategicznie fatalnym błędem był atak na, na Ukrainę i, i Putin sobie połamał tutaj zęby.
Tak, no tu akurat się cofamy do dwudziestego czwartego lutego ubiegłego roku. A miesiąc później Prigożyn i jego grupa Wagnera została poproszona przez Putina, żeby zająć się działaniami na froncie, bo tam się nie najlepiej działo. Przypomnijmy, że grupa Wagnera to jest taka nieformalna jednostka, do której Krym, Kreml nigdy się nie przyznał, a która służyła po prostu dyktatorowi do wykonywania no, nieformalnych działań. Wcześniej, znaczy wtedy, kiedy została założona, służyła do tego, żeby, żeby yy, umacniać wpływy rosyjskie w Afryce. Pamiętamy ich interwencję w Syrii, obecną ich działalność w Afryce, w Republice Afryki Środkowej, Środkowoafrykańskiej i w Mali. Tam nie tylko chodzi o to, żeby, żeby polityczne wpływy umocnić, ale żeby czerpać zyski ogromne, w, setki, w setkach milionów liczone z wydobycia między innymi złota. Więc Prigożyn był takim, tak naprawdę był tajną przyboczną armią Putina, od początku przez niego sankcjonowaną, stworzoną przez jego przyjaciela, człowieka zresztą odpowiedzialnego również za propagandę online. Jeśli Państwo pamiętacie rok dwa tysiące szesnasty, poprzednie wybory w Stanach Zjednoczonych, to za całą tę propagandę i mieszanie się w wybory amerykańskie była zaangażowana organizacja o, o skrócie I R A, po, podobnym do nazwy separatystów terrorystycznej organizacji w Irlandii. I otóż te wszystkie no, najważniejsze tak naprawdę z punktu widzenia skrytej polityki Rosji międzynarodowej wykonywał Prigożyn. A wykonywał je również w Ukrainie, gdzie No, spełnił rolę takiego zwycięzcy spod Stalingradu. Oczywiście to zwycięstwo jest bardziej propagandowe niż o znaczeniu takim jak zwycięstwo pod Stalingradem miało. No, pamiętamy, że posunęli się o kilka kilometrów w ciągu kilku miesięcy działań, stracili ponad dwadzieścia tysięcy żołnierzy. Ale jak wspomniałeś, Prigożyn stał się bohaterem Rosji i tego, tego prawdopodobnie nie doszacował Putin. Ja bym nie traktował tego tak, też powiedziawszy to, że Putin, nie traktowałbym tego tak personalistycznie, dlatego że po pierwsze, Prigożyn, wykonując tę akcję, z pewnością miał bardzo silne poparcie silnej frakcji na Kremlu. Już wspomniałem, że bez żadnej kontroli kilkanaście tysięcy żołnierzy Prigożyna przekroczyło w ciągu kilku godzin i dotarło do Rostowa granicę Ukrainy z Rosją. Nikt ich nie zatrzymywał. Atak helikopterów, które zostały strącone nad, nad, nad jego kolumną, wynikał z tego, że pilotom powiedziano, że to jest desant ukraiński z, z terytorium Ukrainy właśnie.
To jeszcze nie koniec. Drugiej części tego podcastu posłuchasz tylko w aplikacji Onet Audio.